Zerowy podatek to jedno, ale może pomyślałbyś o jakimś małym podarunku. No, śmiało.
Patrzcie.
Kulawy wielbłąd.
Och, dzięki ci, panie.
Witaj, panie.
Mućka.
Czeka na ciebie.
Obrońcy zamku lubią wołowinę. Jesteś czczony jak najbardziej prawy w całym królestwie, ser.
Oszołom!
Oni wyglądają na panie.
Miazgę.
Niedźwiedzia.
Pną się na mury, panie.
Zaprawdę powiadam wam, oto
Nadchodzi apokalipsa.
Wielbłądy śpiewają.
Zające pożerają
fosę. Wracamy do
tej ciemnicy.
Spodnie mi
płoną, ser.
Zrobimy z nich
krzesło do domu.
Może byś coś przekąsił, ser. Wspaniały dzień na padlinę.
Jej wysokość jest
przygotowana do oblężenia, ser.
Popatrz, połykacz ognia oparzył się w
węża.
Naciśnij spację, aby
Mój pan legł na
mamusi.
Taran nie łupie w krzyżu.
Łajno wielbłąda!
Wpływa do naszego skarbca, ser.
Mój pan pragnie
się upić.
Patrzcie.
Niewierny!
Leci.
Niech się zacznie Nie będę marnował
jarmark.
strzału
na ciebie! Świńscy synowie!
Radują się na wieść o twoim małżeństwie, ser.
Obyście ty i jej wysokość zaraza byli razem szczęśliwi.
Stara mućka
przyszła do mnie. Nie boję się, ale ty chyba powinieneś. Nie pokazałem ci jeszcze, Niewierny.
piki.
Trzymaj się z daleka od moich ziem.
Kurczaku.
Z daleka powiedziałem.
Boję się, mój panie.
Skrzydełka.
Grasują w pobliżu zamku, wasza wysokość.
Dobrze nam idzie.
Nasze zapasy żywności kurczą się
teraz przed potęgą kalifa.
Udajesz się na Panie?
zdychanie. Niech zgadnę. Mam W imię zwycięstwa.
latać.
Ludzie uważają, że jesteś Jazda do fosy.
wieśniak.
Lord jest atakowany.
Kijami i kamieniami.
Mogę oddać
krew.
Zaraz to rozwalimy. Przygotować
karmę dla świń.
Jesteśmy silni. Będziemy słabi.
O czym myślisz? Ciekawe, czy...
O jasna cholera.
Parzy.
Uderzcie w bębny, zadmijcie w
pretendenta do jego...
Oto nadchodzi w blasku pożogi.
Stara mućka